Pierwszym elementem układu pokarmowego jest jama ustna. Jest to początkowy odcinek układu pokarmowego, gdzie dochodzi do mechanicznego rozdrabnienia pokarmu przez zęby oraz jego nawilżenia i początkowego trawienia za pomocą śliny, która jest produkowana przez gruczoły ślinowe. Ślina zawiera enzym zwany amylazą ślinową, która rozpoczyna trawienie węglowodanów.
Następnym elementem jest gardło i jest ono wspólnym odcinkiem układu pokarmowego i oddechowego, który kieruje pokarm z jamy ustnej do przełyku. Proces połykania jest skoordynowanym działaniem mięśni gardła, natomiast przełyk to mięśniowa rura, która transportuje pokarm z gardła do żołądka.
Następnie mamy żołądek. Jest to rozszerzona część przewodu pokarmowego, w której zachodzi dalsza obróbka pokarmu. Jego ściany wydzielają kwas solny oraz enzymy trawienne, głównie pepsynę, i następnie rozpoczyna, rozpoczyna się trawienie białek. Pokarm w żołądku miesza się i jest przekształcany w taką półpłynną masę zwaną treścią pokarmową.
W dalszej drodze znajduje się jelito cienkie, które jest najdłuższą częścią przewodu pokarmowego i składa się z trzech odcinków. Pierwszy odcinek to dwunastnica, następnie jelito czcze oraz jelito kręte. W dwunastnicy dochodzi do głównego etapu trawienia dzięki enzymom trzustkowym oraz żółci produkowanej przez wątrobę i magazynowanej w pęcherzyku żółciowym. W dalszych odcinkach jelita cienkiego zachodzi wchłanianie składników odżywczych mm, oraz witamin i minerałów do krwi i limfy.
Przechodzimy do jelita grubego, które składa się z kątnicy z wyrostkiem robaczkowym, okrężnicy, odbytnicy oraz kanału odbytu. W jelicie grubym odbywa się wchłanianie wody, elektrolitów i niektórych witamin, które są produkowane przez bakterie jelitowe. Jelito grube formuje również kał, który jest następnie usuwany z organizmu podczas defekacji.
Wątroba jest największym gruczołem w organizmie i pełni wiele funkcji, w tym produkcję żółci, która jest niezbędna do emulgacji tłuszczów w dwunastnicy. Wątroba odgrywa także kluczową rolę w metabolizmie węglowodanów, tłuszczów i białek, detoksykacji krwi oraz magazynowania glikogenu, witamin i żelaza.
Następnie mamy trzustkę, która jest gruczołem pełniącym zarówno funkcje egzokrynne, jak i endokrynne. Część egzokrynna trzustki produkuje sok trzustkowy zawierający enzymy trawienne, takie jak amylaza, lipaza czy proteazy, które są uwalniane do dwunastnicy. Natomiast część endokrynna wytwarza hormony takie jak insulina i glukagon, które regulują poziom glukozy we krwi.
Układ pokarmowy jest odpowiedzialny za trawienie pokarmu, za wchłanianie składników odżywczych oraz usuwanie niestrawionych resztek z organizmu. Składa się z przewodu pokarmowego oraz gruczołów trawiennych, które wspólnie przetwarzają pokarm, umożliwiając wykorzystanie zawartych w nim substancji odżywczych. Układ pokarmowy jest złożonym systemem, który nie tylko umożliwia przekształcenie spoży- spożywanych pokarmów w energię i składników odżywczych, ale także odgrywa kluczową rolę w homeostazie organizmu oraz w eliminacji zbędnych produktów przemiany materii.
Dzięki przełykowi, który jest silnie umięśniony, nasz układ trawienny działa wbrew grawitacji, czyli jesteśmy w stanie przełykać nawet jeśli znajdujemy się w pozycji do góry nogami, na przykład stojąc na rękach.